Witam serdecznie, z tej strony Rita. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić czarny biszkopt. Biszkopt jest mięciutki, puszysty i wilgotny. Zapraszam do oglądania. Do miski przesiewamy 70 g mąki pszennej, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, 4 łyżki czarnego kakao oraz jedną łyżkę brązowego kakao, takiego klasycznego. Przesiewamy. Mieszamy i odstawiamy na chwilę. Do misy miksera wlewamy 5 białek o temperaturze pokojowej. Zaczynamy ubijanie. Gdy zrobi się piana, wsypujemy szczyptę soli. Gdy białka mocno się spienią, wsypujemy 170 g cukru. Cukier wsypujemy tak stopniowo powoli. Miksujemy około 12 minut i gdy białka się ubiją, a cukier dobrze się rozpuści, dodajemy 5 żółtek. Żółtka też dodajemy stopniowo, po jednym. Krótko miksujemy i wyłączamy mikser. I teraz będziemy mieszać składniki szpatułką. Wsypujemy suche składniki w dwóch, trzech partiach. Dokładnie, lecz delikatnie mieszamy. Jeżeli źle wymieszacie składniki, będziecie mieć na koniec niespodziankę, taką jaką ja miałam, ale to zobaczycie później na końcu. Zwróćcie uwagę, aby dobrze zgarnąć masę ze spodu misy. Przelewamy do tortownicy, która ma 20-22 cm średnicy, wyłożonej na dnie papierem do pieczenia. Stukamy parę razy tortownicą o blat stołu, aby pozbyć się nadmiernych pęcherzyków powietrza. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół na środkowej półce piekarnika w 170 stopniach Celsjusza przez około 35 minut. Upieczony biszkopt pozostawiamy w foremce do całkowitego wystudzenia. Następnie ostrożnie wyciągamy z foremki, odwracamy do góry dnem i ściągamy papier. Biszkopt wyszedł mięciutki, puszysty, wilgotny i taki delikatny, w smaku mocno kakaowy.
a wysokości ma 6,5 cm. Teraz przekroję mój biszkopt, abyście zobaczyli, jak jest w środku. Jest on bardzo mięciutki i radzę Wam go przekrawać dopiero na drugi dzień. Zobaczmy, co za niespodziankę kryje w środku. Tadam! I zostały białe plamki, bo źle wymieszałam składniki. Ale za to jest czarny jak smoła. I o to chodziło. Biszkopt ten wykorzystałam do zrobienia tego oto torcika. Przepis na ten torcik już niebawem u mnie na kanale. Kochani, jeżeli chcecie poznać mnie lepiej, to zachęcam Was do subskrybowania i oglądania mojego drugiego kanału. Kanał się nazywa Grecki Świat Rity. Publikuję tam filmy vlogowe, czyli możecie poznać mnie lepiej i zobaczyć Grecję z troszkę innej strony. Lajki i komentarze mile widziane. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!